What's your name, by the way?
Oh, my name, my name is uh, uh, Adil. What's your name?
Marek.
Bardzo mi miło cię.
Ciebie też.
Te stare rowerze.
Polski. Where?
Żartuję. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku prankuję nowe pracownika w tym polskim sklepie. On nie wie, że mogę mówić po polsku. Będziemy mówić po angielsku, a potem mówimy po polsku. Hello. You okay?
Yeah, yeah, yeah. What's that for?
Thank you. It's just YouTube.
Ah, you do YouTube.
Is it okay if I record you, by the way?
Yeah, yeah, yeah.
You don't mind?
Yeah, no, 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 no problem.
I was looking for po Polish pierogi. This this is Polish shop, right?
Pierogi. Yeah, it's Polish shop, so you have frozen pierogies over there if you want. So we have frozen pierogies, we don't have fresh pierogies. Uh, do you need anything else?
Uh, do, do you have it in packets?
Packets. So we have these pierogies, and we have also here in packets if you want. You have different pierogies, like do you want the most like popular ones?
Yeah, which is the most popular one?
So the most popular you have with meat and uh, cabbage, or cabbage and mushrooms. Cabbage and mushroom is like Christmas delicacy. And then you have, yeah,
The cabbage and mushroom. That does that doesn't sound like a good combination.
it's very good. And then you have pierogi called Russian pierogi with cheese and bacon and yeah, it's no, it's from Poland.
Wait, Russian pierogi. Is it from Russia? <laughs>
<laughs> And we have pork pork meat.
Wait, is that halal?
Uh, this one, I think, no. <laughs> I think it's not halal.
<laughs>
Or you want sweet ones, we have also with berries, and we have with strawberries, with cherries, with plums.
Wait, do those taste nice though with fruit?
Yeah, I like it. With a little bit of sour cream and sugar.
Well, you can have it with these with ketchup.
And mayonnaise.
Oh, if you mix it together.
Yeah, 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 only this way.
Oh, is, is that is that a weird idea having with mayonnaise?
It's weird, but I, I think you can have it.
Oh, thank you. Yeah, dziękuję.
Dziękuję. Yeah, no problem.
Yeah.
What's your name, by the way?
Oh, my name my name is uh, uh, Adil. What's your name?
Marek.
Bardzo mi miło cię.
Ciebie też.
Te stare rowerze.
Polski. Where?
Żartuję. <laughs>
Skąd jesteś?
Jestem, jestem z Bangladeszu.
Okej, z Bangladeszu.
A, a ty skąd jesteś w Polsce?
Po, z Wrocławia. Z Legnicy, Wrocławia.
A, a serio jest okej, ja nagrywam ci?
No spoko, jak najbardziej. Pozdrawiam dobrych chłopaków z Legnicy, niech się dobry klimat leci. Jest taki mem w internecie polski, więc... Dlaczego mówisz po polsku w ogóle?
Mój przyjaciel jest polski, ja myślę, o, ja będę u- uczyć like kilka słów, a będę go powiem, będzie zabawne, no.
Słuchaj, pewnie po to, że chcesz podrywać polskie kobiety po prostu.
<laughs>
Kiedy lecisz do Polski?
Kiedy mam polski paszport? <laughs>
Musisz poślubić polską kobietę.
No, no, prawda, no, dokładnie. Jeśli ktoś chce żona, chodź do mnie.
Nie, męża, męża, ty jesteś mężem.
O, so przepraszam.
Tak, nie żoną, nie jesteś żoną.
<laughs> Nie, nie. A przepraszam, że mówiłem te stare rowerze. Ile długo czas mieszkałeś w Londynu?
Pięć miesięcy.
Serio? A jak uczyłeś angielski?
Uczyłem się angielskiego, gry wideo i seriale.
Zawsze używam źle gramatyka.
E, To jest najtrudne dla Polaków, wiesz? Polacy też mają problemy z gramatyką często.
Serio, jestem w szoku, jak dobrze like, mówisz po angielsku tutaj.
Wiesz, jeszcze, jeszcze byłem rok w takim bil- e, koledżu biblijnym amerykańskim w Polsce, ale no ogólnie ja lubię angielski, wiesz?
Masz dużo, dużo rodziny tutaj?
Żonę tylko. Ja jestem pierwszym taki z mojej rodziny. Wziąłem ślub w sierpniu. I got married in, sep- in August.
Co wolisz? Londyn czy Warszawa Legnicy?
Londyn. <laughs> No ale Wrocław...
Serio?
Nie byłeś w Legnicy, ale Wrocław jest piękny na przykład. Musisz kiedyś pojechać do Wrocławia. Mamy nawet meczet we Wrocławiu. Rowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca, okej?
Chrząszcz brzmi, brzmi w chrzcinie. Jeszcze raz? W chrzcinie. Chrzcinie. Dobrze mówię?
Nie chrzcinie, tylko trzcinie.
Wiem, nie wiem czemu on, on źle powiedział.
Tak, to prawda.
O, on, on, on źle powiedział. Ja myślałem, co to jest chrzcinie? Wyrewolwerowanego. Jeszcze raz? Wyrewolwerowanego. Ja też nie mogę mówić.
Kajtek.
No, no.
Subskrybujcie kanał. Pozdrawiam dobrych chłopaków z Legnicy, niech się dobry klimat trzyma.
A subskrybujcie Adilski.
E, subskrybujcie jego.
<laughs> Bardzo, bardzo, bardzo mi miło cię poznać.
Miło cię poznać.
Bardzo dziękuję, że porozmawiałeś z mnie. Masz dwa cztery siedem autobus?
Tak, dwa pięć dwa, dwa pięć dwa.
Ta, tam jest. A no.
Jest, dwa cztery siedem.
Trzymaj się, <laughs> trzymaj się wariaci.
Trzymaj się, wariacie. Musisz hot doga z parówką.
Haram. <laughs>